Cześć! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kochani przychodzę do Was z małym miksem za dwadzieścia pięć złotych. I mamy dwa razy super linię, raz mamy krzyżówkę X L, dwa razy szczęśliwe linie, raz I love krzyżówkę i dla równego rachunku lotek. Nic nie nadrapywałam, także pobawimy się razem. Kochani, zostawiamy łapeczki, subskrypcje, komentarze i zabieramy się za drapanko. I zaczniemy sobie kochani od lotka z numerkiem sto trzynastym. I tu szukamy słonika albo dwóch. I co my tu mamy? Mamy kraba. Oj, nie chcę się drapać, no. Jest krab, puchacz, pingwin i owca. Także tutaj mamy pustaczka. No to weźmiemy sobie teraz szczęśliwe linie. I te pierwsze mamy z numerkiem jedenastym. Ok. I po dwa symbole, kochani. Jabłko i arbuz. Tu jest arbuz, jabłko. Arbuz i jabłko. Tu jest jeszcze arbuz jeden. Dobra. Ok. Kolejne dwa to klucz i pik. I szukamy ani tego, ani tego. Kolejne dwa to tęcza i trefl. Tęcza, tęcza jest tutaj, trefl jest tutaj. I tyle. Następne dwa to wiśnie i podkowa. Tu jest podkowa, tutaj są wiśnie, podkowa i wiśnie. Dalej mamy znaleźć słonia i ananas. Tu jest ananas i słoń. Ananas i słoń. Tu jest ananas jeszcze jeden i jeszcze jeden słoń. Dalej mamy biedronkę i cytrynę. I szukamy biedronka i cytryna. O, mamy tylko biedronkę, kochani, ale robi nam linię. Także nie skończymy z zerem dzisiaj. Wkład nieduży, ale zabawy pełno, także myślę, że dla każdego coś miłego. Dalej mamy garnek i sakwę. Tu jest sakwa, tu jest sakwa. I tyle. Następne dwa to diament i słońce. Tu jest diament, diament i słońce. Ok. Kolejne dwa to złoto i serducho. Serduszko jest dla Was, kochani, za to, że jesteście ze mną, że jest Was coraz więcej. Tu jest jeszcze serduszko, złoto i złoto. Ok. Przedostatnie dwa to księżyc i banan. O, i księżyc robi nam drugą linię, kochani. No i super, świetnie. Tu jest jeszcze księżyc, banan i księżyc. I ostatnie dwa to kości i truskawka. Dobra, szukamy kości i truskawki. Tu są kości, tu jest truskawka, truskawka i tu kości. Pomarańczy kraba nie było. E, korona nie było i dzwonu też nie było. No dobra, to mamy dwie linie. Tu mamy trzy złote i tutaj też mamy trzy. Także kontrolne powinny być A A A.
I jest A, A, A. Także mamy szósteczkę na pierwszych linijkach. No to weźmiemy sobie teraz krzyżówkę z numerkiem pięćdziesiątym szóstym. Ok. I będziemy po dwie literki lecieć. Pierwsze dwie to I oraz J. Tu jest J, tu jest I, tu jest I, J i tyle. Kolejne dwie to W, C. Tu jest W, W i C. Tu jest C, tu jest C, tu jest C, tutaj jest jeszcze W i chyba tyle. Następne dwie to F, R, tu jest R, tu jest R, tu jest R, tu jest R i F, i tu jest R i tu jest R. Dobra? Kolejne dwie to B oraz M. I szukamy. Tu jest M, tu jest B, M i tyle. Następne dwie to S, S i E. I szukamy. Tu jest E, tu jest S, E, S, B tu było, widzę, nie podrapałam. Śpieszę się, kochani, wiecie, bo zaraz muszę lecieć. Tu jest S, E. Sprawy pozałatwiać i śpieszę się, abyście po prostu dostali ten filmik, żeby Was dzisiaj nie zostawiać z niczym. No to teraz Y, O. Tu jest O, O, Y, Y. Tu mamy pierwsze słówko ojciec. Tu jest jeszcze O. I chyba już. Kolejne dwie to L, L i K. Tu jest K, L, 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 K. Tu mamy drugie słówko lis. Tu jest K, tu jest L, tu jest K. I chyba tyle. Kolejne dwie to G oraz N. I szukamy. Tu jest G, N, G, N. I tyle. I ostatnie dwie to T oraz D. I szukamy. D, D, D. Tu było G. Tu jest D, tu jest T, tu jest T i tu też było G. Tak naprawdę brakuje nam tylko A P, ale A P nie było. Także tu mamy pusteczka.
No to bierzemy ostatnią zdrapkę za trzy złote. Szczęśliwe linie z numerkiem dziesiątym. I drapiemy. Szukamy korony i kraba. Tu jest korona, korona, krab. Ok. Następne dwie to pomarańcza i truskawka. Tu jest pomarańcza, truskawka i tu jest jeszcze truskawka. Dobra, teraz mamy jabłko i arbuz. Tu jest jabłko, tu jest jabłko, tu jest arbuz. Dobra. Dalej mamy dzwon i wiśnie. Dzwon i wiśnie. Wiśnie są tutaj, dzwonu brak. Następne dwa to banan i śliwka. Banan i śliwka. Tu jest banan i śliwka. Tu jest jeszcze śliwka. Tu jest banan i już. Dalej mamy złoto i słoń. I szukamy, tu jest złoto i tu jest złoto. Mamy teraz słońce i ananas. Tutaj mamy trzy ananasy, a słońca nie ma. Dalej mamy tęczę i gruszkę. Tu jest tęcza, tu jest tęcza, tu jest tęcza, gruszki brak. Kolejne dwa to kwiat i księżyc. Kwiat jest tutaj i tyle. Przedostatnie dwa to kości i serce. Tu są kości, tu jest serce i tu jest serce. I ostatnie dwa to klucz i trefl. I szukamy. Trefl jest tutaj, tu jest trefl, a tu jest klucz, ale te już mamy linie puste. D W i kontrolne. Dobra, to przejdziemy sobie szybciutko do tych jednych linii, bo mamy dwie sztuki. I mamy super linię z numerkiem czterdziestym piątym. I tu będę Was przesuwać. Szukamy rolek i arbuza. Rolki i arbuz. Tutaj są rolki. Tutaj są rolki. Tutaj jest arbuz i rolki. Może jeszcze kawałeczek przybliżę, żeby było lepiej widać. O, dobra. Następne dwa to parasol i krab. I szukamy. Krab jest tutaj, parasol tu, krab tutaj, no to tęcza. Krab i parasol. Parasol mamy tu. Tu jest krab, tu jest krab i parasol. I jeszcze jeden parasol. Dobra. Kolejne dwa symbole to korona i moneta. I od góry szukamy korony i monety. Moneta jest tutaj. Tu jest korona.
Korona, korona i moneta. Dobra. Następne dwa symbole to lody i łódź. I szukamy lody i łódź. Tutaj są lody. Tu była moneta, tutaj są lody. I tyle. Następne dwa symbole to biedronka i czapka. Biedronka jest tutaj. Biedronka i czapka. Czapkę mamy tu. Dobra. Następne dwa to popcorn i sakwa. Sakwę mamy tu na górze. Sakwa i popcorn. Tyle. Popcornu brak. No to teraz klapki i kości. Klapki są tutaj i tutaj. Tutaj są klapki. I tyle. Następne dwa to wiatrak i rower. I szukamy. Rower jest tu i tu. Tutaj jest jeszcze jeden rower i jeszcze tu wiatraka brak. Następne dwa symbole to diament i piłka. I szukamy. Tutaj jest piłka. Tutaj jest piłka. I już. Przedostatnie dwa to klucz i okulary. Okulary są tutaj. Tutaj jest klucz, okulary i tyle. I ostatnie dwa decydujące to motyl i balony. I balony dają nam linię, kochani, na ostatni rzut. Super. Tutaj są jeszcze balony. Tu jest motyl, balony, balony i motyl. Także piąteczka już będzie. Tu są jeszcze balony i motyl. Serca tęczy i cytryny nie było. Kwiat słoń też nie. Dobra, to mamy tą jedną linię i piąteczka zwrotu wpadła. Ale lepsza piąteczka zwrotu niż pustak B B. Kontrolny, super, mamy drugą wygraną. No to weźmiemy sobie teraz szybciutko krzyżóweczkę. Ok, myślę, że nie, tak będzie troszeczkę jeszcze za daleko. O, teraz powinno być dobrze. No i co? Mamy zdrapeczkę z numerkiem trzydziestym czwartym. Olkusz w bonusie i lecimy po dwie. Mamy U, T. No to już U nam się pojawia w bonusie. I tu jest U, tu jest T, tu jest U, tu jest U, tu jest U, T, tu mamy U, tu jest T, Chyba tyle w drugiej. Tu jest T, T i U. Tu jest U. Tu mamy T. Tu jest U. Ok, jak coś zgubię, to się znajdzie. Dalej mamy B i Z. Z mamy w bonusie. I szukamy B i Z. Tu jest B. Tu jest B i Z. Dobra, więcej nie widzę. Dalej mamy tutaj w drugiej. Tu jest Z, B, B i już. Kolejne dwie to A oraz X. I szukamy, tu jest A, tu jest A, tu jest A, tu jest A, tutaj i tutaj, i tutaj, i tu, i jeszcze, i kolejne. I chyba tyle po tej stronie. To lecimy do drugiej. I tutaj jest A, tutaj, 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 tutaj i jeszcze, i kolejne, i następne, i dalej. Ok, X nie było. No to lecimy dalej. D oraz K. K mamy w bonusie. Tu jest K, tu jest K, tu jest D, tutaj jest D. I chyba tyle po pierwszej stronie. Na drugiej. Tu jest D, tu jest K, tu jest D, tu jest D, tutaj jest K. I chyba już. Dalej mamy Y N. Szukamy, tu jest N, tu jest N, tutaj jest N. Chyba wszystko po drugiej. Tu mamy Y, N, tu jest N, tutaj, tutaj, tu i tyle. Kolejne dwie to F oraz I. I szukamy, tu jest I, tu jest I, tu jest I, tu jest F i N też było, także mamy nafta, pierwsze słówko. Tu jest I, tu jest I, tu jest I. Ok. Na drugiej tu jest I, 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 tutaj jest F, I, I, <clears throat> tu jest jeszcze I i tutaj jest I. Ok. Kolejne dwie to W oraz R. Tu jest W i R. Tu jest R. Tutaj, tu jest W. Tu mamy drugie słówko brda.
I chyba tyle po pierwszej stronie. Tu jest R. <clears throat> Tutaj mamy R. Tu jest W. Tutaj też W. Kolejne R. Chyba tyle. Następne dwie literki to H oraz E. Tu jest E, tu było W, tu jest E, tu jest E. Aha, nie widzę. Po drugiej stronie tu jest E, tu mamy słówko ren, ale to jest pierwsze słówko na tej. Tu jest następne E, jeszcze jedno, tu jest H i chyba wsio. I ostatnie dwie to J oraz S. S jest w bonusie, ale to już było wiadomo, że bonusu nie będzie. I tutaj jest S, S, tu jest J, tu jest J, tu jest S i S i tu jeszcze J. No ale tu zostajemy z dwoma słówkami. No to tutaj lecimy, mamy J, S, tu jest S, tu mamy drugie słówko sadza i na tym byłby koniec. Także tu mamy D A. Kontrolne jest pusto. I ostatnia zdrapka, kochani, na dzisiaj. Super linię z numerkiem czterdziestym czwartym. Tutaj dalej lecimy. Bliżej i szukamy. Mamy serce i rolki. I szukamy. Tu są rolki. I albo jestem ślepa, albo więcej nie ma. Dobra. No to teraz sakwa i klucz. Tu jest sakwa, no to kraba poprosimy. Sakwa i klucz. Aha, okej, będą nam po jednym rzucać. No dobra. Niech im będzie i Wojtek. Klapki i rower. I szukamy klapki i rower. Rower jest tutaj. Tutaj mamy klapki i rower. I tyle. Dobra, następne dwa to ptak i korona. I szukamy ptaka i korony. Tu jest ptak, tutaj jest ptak, tutaj jest ptak. Tu mamy koronę i ptaka. I tu jest jeszcze korona. Ok. Dalej mamy motyl i tęcza. I szukamy. Tu jest motyl, tu jest motyl, tu jest tęcza i motyl. Dobra. Następne dwa to piłka i słoń. Tu mamy słonia i piłkę.
Tutaj jest piłka. Tu jest słoń. I jeszcze jeden słoń. Dobra. Następne dwa to podkowa i moneta. Tu jest moneta, no to arbuz może. Moneta i podkowa. Tu jest podkowa. Tu jest moneta, podkowa i podkowa. Dobra. Kolejne dwa to diament i wiatrak. I szukamy. Tu jest wiatr, diament, Boże, co ja wiatrak mówię. Tu jest diament i tu jest diament. Tu jest diament i jeszcze tu. Wiatraka to w ogóle my tu nie mamy. Następne dwa to okulary i lody. I lecimy. Tu są okulary, lody, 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 okulary i okulary. Ok. Przedostatnie dwa to łódź i balony. I szukamy łódź i balony. Ani tego, ani tego. Ostatnie dwa decydujące to dzwon i leżak. I szukamy dzwon i leżak. Mamy tylko jeden dzwon i mamy, kochani, pustaka. Y R B kontrolny. Także na dzisiaj na wkład dwadzieścia pięć złotych, kochani. Udało nam się uzyskać jedenaście. No, prawie połowa, nie ma tragedii. Ja się cieszę, że mogłam dla Was nagrać, trochę do Was pogadać, ponudzić. No i co, widzimy się, kochani, w następnym odcinku, a to będziemy próbowali mnożyć. Buziaczki, wszystkiego dobrego. Pa, pa, pa.